Jest z tego gospodarz powiatu raciborskiego i jednocześnie także gospodarz Szpitala Rejonowego w Raciborzu. Zapraszam zatem tutaj do mnie pana Grzegorza Swobodę i proszę o zabranie głosu.
Panie dyrektorze, pani poseł, szanowny panie pośle, dyrektorzy, wójtowie, prezydenci, szanowni gospodarze tego miejsca, czyli cała służba medyczna. Tak nie wiem, od czego zacząć, ale powiem, że film był bardzo imponujący i myślę, że zrobił na Państwu gigantyczne wrażenie. Ja miałem to szczęście widzieć wszystkie poszczególne obiekty. Jest ich bardzo dużo. I są to obiekty przyszłościowe. Robią gigantyczne wrażenie, kiedy się wchodzi do pomieszczeń, do kotłowni, do centra, które przesyłają energię. To wszystko naprawdę wyprzedza dzisiaj czas. Słowa uznania, i tu muszą wybrzmieć kilkakrotnie, należą się przede wszystkim dyrektorowi, panu Ryszardowi Rudnikowi, bo to on podjął rękawice i przeprowadził całą inwestycję, nie prowadząc do nawet chwilowego zaniechania tutaj zabiegów na terenie naszego szpitala. I za to, panie dyrektorze, jestem bardzo wdzięczny, że dzisiaj mamy najnowocześniejszy tego typu obiekt w Polsce, jedyny tego typu obiekt w Polsce, który służy naszym mieszkańcom. Nie byłoby to możliwe bez wsparcia Narodowego Funduszu. Tu, szanowni państwo, 2017 rok to faktycznie rok, w którym powiat, mój poprzednik, jeszcze złożył projekt. Projekt na początku został odrzucony, nie uzyskał aprobaty. W 2018 roku wróciliśmy z tym projektem. Pojechaliśmy, pamiętam do dzisiaj, bardzo dziękuję również za wsparcie pana koordynatora tego projektu, z panem dyrektorem do Warszawy, negocjować te warunki z Narodowym Funduszem. I przy wsparciu parlamentarzystów udało się ten projekt pozyskać i przywrócić na właściwe tory. Pandemia i decyzje pana wojewody, ówczesnego pana wojewody, wynikające z decyzji rządowych, powodujące zaniechanie wszystkich inwestycji na szpitalu, spowodowała, że musieliśmy przesunąć w czasie, a jednocześnie uaktualizować kosztorysy tego przedsięwzięcia. No, inwestycja podrożała. Ale nie wystraszyliśmy się tego jako samorządy, jako szpital, bo mało na mapie Polski znaleźć szpitala, który potrafi znaleźć w własnym budżecie ponad 7 milionów złotych na dołożenie do inwestycji. Inwestycji bardzo koniecznej. Dzisiaj jako starosta jestem dumny i mówię o tym z pełną satysfakcją, bo czekał nas remont kotłowni, która stwarzała gigantyczne problemy w ostatnim czasie. Dlatego podnieśliśmy tą rękawicę i podjęliśmy się tego bardzo ważnego dla naszego regionu wyzwania. Mamy to, co podkreślam, świetną kadrę medyczną. Szpital jest znany, że ma naprawdę świetne oddziały, które dzisiaj służą naszym mieszkańcom. Ale my jako powiat, powiat jest organem założycielskim, nadzór bezpośrednio i finansowanie to NFZ. Chcemy wspierać ten szpital, dlatego minione lata to gigantyczne środki, które zostały tutaj wpompowane. To, co pan dyrektor również fajnie powiedział.
Tego nasi mieszkańcy i my niejednokrotnie nie widzimy. Ponad 1600 elementów sprzętu, bardzo fachowego sprzętu, który służy do ratowania życia ludzi, naszych mieszkańców. Ale to również nowe ciągi telekomunikacyjne, gazy technologiczne, oświetlenie, to wszystko, co się zwiąże z poprawnym funkcjonowaniem szpitala. Widzieliśmy dachy, elewacje, okna, kanalizację i wszystkie inne rzeczy, o których niejednokrotnie nie wspominamy. To wiele milionowych inwestycji, które w ostatnich latach zostały tutaj zrealizowane. Ale ta w szczególności cieszy, bo zabezpiecza nas na kolejne lata w tak drogą energię. Tutaj te decyzje, które zostały podjęte, pokazują, że to był słuszny kierunek. Widzimy, co dzisiaj się dzieje z cenami energii, zarówno tymi cieplnymi, jak i prądem. Ale ostatni okres, i tutaj chciałbym również podziękować naszym włodarzom, są z nami wójtowie, pan prezydent miasta Racibórz, pan Jacek Wojciechowicz, jest z nami Andrzej Szczeduła, jest z nami pan Grzegorz Niestrój, jest z nami pan Adam Wajda, pan Piotr Rybka, pan Leszek Pietrasz, pan Wolfgang Kroczek. Ich decyzje spowodowały, że mogliśmy kolejny raz wyprzedzić technologicznie rozwiązania i zamontować w naszych poradniach klimatyzacje, które służą podczas tych upalnych dni naszym mieszkańcom. Dlatego wójtowie, prezydenci, bardzo Wam dziękuję za ten ukłon, bo jest to kolejny wyraz takiej solidarności w stosunku do naszego szpitala. Jest z nami pan przewodniczący Rady. Panie przewodniczący, na pana ręce chciałbym również podziękować za to wsparcie Rady Powiatu, która zgodziła się przekazać i przekazuje niejednokrotnie wielomilionowe środki na to, żeby ten szpital zyskiwał coraz to nowocześniejsze rozwiązania. Ale nie byłoby też tego bez wsparcia, między innymi jest z nami dzisiaj pan prezes Wojewódzkiego Funduszu i Narodowego Funduszu. Bez tych środków, które przekazujecie państwo, nie bylibyśmy w stanie tak gigantycznej inwestycji zrealizować. Powiat raciborski stawia na nowoczesne rozwiązania. Jesteśmy z tego znani. Stawia na proekologiczne rozwiązania i dzisiaj z dumą wspólnie z panem dyrektorem możemy powiedzieć, zrealizowaliśmy to, co zakładaliśmy. Zrealizowaliśmy obiekt, który dzisiaj jest w tym stylu najnowocześniejszym obiektem w Polsce i z tego się cieszę. Panie dyrektorze, nie przedłużając, na pana ręce i dla całego personelu medycznego za tą cierpliwość i za to wsparcie podczas realizacji tego projektu. Bardzo, bardzo dziękuję. I na zakończenie, no muszę, oczywiście to nie jedyny projekt, który chcemy realizować, czekają nas kolejne na szpitalu. Tu jesteśmy z panem dyrektorem również w kontakcie, decyzje zostały podjęte, cały czas musimy pchać, żeby faktycznie powiat raciborski, który w wielu względach jest numerem jeden, dalej pozostał. Dzięki wam, kadrze medycznej, tak się dzieje, a my zadbajmy o tą infrastrukturę techniczną. Panie dyrektorze, bardzo panu dziękuję.
Pan starosta powiatu raciborskiego, pan Grzegorz Swoboda. Ale tak jak powiedział pan starosta, realizacja tego projektu, tak